Czy wiecie, kochani mundurowi, że pan minister choroby i nagłych śmierci Niedzielski, bo któż by, wczoraj na łamach pewnego radia zapowiedział kolejną czwartą falę galopującą w kierunku naszego kraju? Taki plan. Czy wy wiecie, że kolejne dawki są zamówione? A czy zdajecie sobie sprawę, w kogo będą chcieli to wszystko wepchnąć? No w nas. Tak. A czy wy zdajecie sobie sprawę, że całym, powiedzmy, że wystarczy powiedzieć tylko nie i zatrzymać ten cały cyrk? A czy zdajecie sobie sprawę, że my jako służby mundurowe, zatrzymując to całe szaleństwo, uratujemy całe nasze społeczeństwo? Zdajecie sobie z tego sprawę? A czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, że jeżeli pomożemy zagonić społeczeństwo, społeczeństwo, któremu służymy, jeżeli pomożemy je stłamsić, to potem zabiorą się za nas? A czy wiecie, że nasze dowództwo MON i MSWiA nie będą nas bronić? A czy wiecie, że nasze właśnie dowództwo kłamie nam od 2 lat? A czy pamiętacie, że mówili, że to jest nasza indywidualna sprawa? Wszyscy dokładnie wiemy, że jest odwrotnie? Wiecie o tym? Pamiętacie? A czy zastanawialiście się kiedyś, jak was córka, syn zapyta: tato, mamo, gdzie byliście, jak nas zamykali w klatki i nakładali nam kagańce? To, że będziecie musieli sobie odpowiedzieć na to pytanie? Co im powiecie? A czy pamiętacie, komu służycie? Wystarczy tylko powiedzieć nie, zatrzymać to szaleństwo. I te pierdolety, co ten baran za przeproszeniem mówi tam w tym radiu, spełzną na niczym. Pamiętajcie, komu służycie. Służymy Polsce, Polakom. I wy, policjanci, nie róbcie więcej już za galerianki. Nie dajcie się zrobić w chuja, za przeproszeniem, i nie dajcie sobie stawiać rozkazów. Ten cyrk będzie. Już od września zapowiedział, co będzie się działo. Już od września. Przyjdzie kolejny moment próby. Zachowajmy się jak trzeba. Zachowajmy się jak trzeba.